Hello? What the hell was that?
Everyone has a price to pay.
Sacrifice must be made.
Monster. I'll give you a monster.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Radio S K. Dzisiaj mówi do Was znów Hubert Spandowski, czyli Mando, i jest ze mną znów Michał Rakowicz, czyli Jerry. Cześć!
Cześć Mando, witam wszystkich.
Idziemy łeb w łeb. Nasza e, zapoczątkowana w styczniu rywalizacja o to, kto nagra więcej podcastów, e, no, <laughs> nie nabiera rumieńców, bo ciągle nagrywamy razem.
<laughs>
I dzisiaj znów nagrywamy o Creepshow i to jest najprawdopodobniej drugi odcinek bonusowy w tym tygodniu, no ale taki czas. Zbliża się Halloween, w tym roku nie przygotowałem żadnego Halloween special do Radia S K, więc niech tym specjałem halloweenowym będzie ten październik wypełniony podcastami, wypełniony Creepshow, wypełniony horrorem. I dzisiaj będziemy rozmawiać o serialu. O drugim odcinku czwartego sezonu serialu Creepshow, który obejrzeliśmy, który miał premierę równolegle z wszystkimi odcinkami, także na razie idziemy dość sprawnie. I ten odcinek, jak wszystkie w tym sezonie, składa się z dwóch segmentów. Pierwszy segment, The Hat. Tutaj w zasadzie nie ma wiele do powiedzenia o twórcach i mam wrażenie, i ja to czuję w tym odcinku, że trochę wracamy do tego, co mieliśmy w sezonie chociażby trzecim, czy trochę w sezonie drugim, bo o nikim w zasadzie tutaj nic nie mogę powiedzieć. Reżyseria to są dwie osoby, Kaylee Spear i Sam Spear, to są bliźniaczki i one odpowiadają za reżyserię obu tych segmentów, także przy drugim też nic nie powiem o reżyserkach.
Mhm.
I one mają tam jakieś tam może z pięć siedem tytułów na koncie, raczej razem je robią, ja raczej tych tytułów nie znam. Natomiast scenariusz to też dwie osoby, Byron Willinger i Philip de Blasi. I ci mają jeszcze mniej, bo oni mają tak naprawdę jeden pełny scenariusz na koncie, czyli ten Creepshow wspólnie i jeden tytuł, w którym odpowiadają za historię, czyli podejrzewam, że jakiś wcześniej, wczesny, um, wczesny scenariusz to jest Pasażer z Liamem Neesonem. Oni są tam podani jako, jako story, jako historia, a tak naprawdę jako scenariusz jest jeszcze trzecia osoba dodana i to jest wszystko, co ci panowie mają na koncie. Natomiast jeśli chodzi o aktorów, to i to można się rozliczyć już z obydwoma segmentami. To jest właśnie tak jak w poprzednim sezonie, czyli Jeśli ktoś ma trochę więcej ról na koncie, to ja kilka kojarzę, ale to są jakieś pojedyncze epizody, czy to w Archiwum X, czy w jakimś innym serialu, a tak naprawdę duża część ma tylko kilka tytułów na koncie i, i, i to jest tyle. To są dla mnie kompletnie nieznani aktorzy, zarówno w tym segmencie, jak i w drugim.
To prawda, ale ja bym tak się nie rozpędzał aż bardzo, że to jest tak jak w poprzednim sezonie, bo jednak jakościowo moim zdaniem jest lepiej. Mamy kontynuację tego trendu, że nawet jeżeli tego trendu, który widzieliśmy w pierwszym odcinku, że nawet jeżeli to nie są jakieś nazwiska znane i uznane, tak jak to bywało w pierwszym czy drugim sezonie, gdzie no, czasem bawili się nawet z jakimiś takimi no, ważnymi dla horroru nazwiskami czy, czy gościnnymi występami, tak no, moim zdaniem to aktorstwo w obu dwóch segmentach w tym drugim odcinku jest na naprawdę dobrym poziomie. W tym pierwszym segmencie to nawet na bardzo dobrym, ale to jest też kwestia specyficznej tonacji, w którą mam wrażenie, że się aktorstwo, cała ekipa, bo tak się zastanawiałem, jak tutaj to sformułować, cała ekipa nam się wpisała.
No właśnie, może mi ta tonacja nie do końca podeszła, bo ja jednak, ja jednak bym powiedział, że to jest epizod z wcześniejszych sezonów, aczkolwiek no może z tych lepszych. Ym, tu mógłbym się zgodzić. No ale dobra, to może w podsumowaniu. Natomiast jeśli chodzi o historię, którą tutaj mamy, ona jest lekka, ona jest humorystyczna. To jest historia mm, pisarza Jaya Stratona, który ma e, blokadę pisarską. Siedzi przed komputerem, cały czas biała kartka, nie wie co napisać. Wydał z bólami jedną książkę w życiu i cały czas porównuje się do pisarza bardzo płodnego, który nazywa się Steven Bachman. Takie bardzo subtelne nawiązanie do Stephena Kinga i Richarda Bachmana. Zresztą bardzo często tu są pokazywane jego książki, cała półka z książkami, e, plakaty, reklamy i ta półka z książkami, która raz miga na cały ekran.
Tak, tak, dokładnie.
No i ja sobie czytałem te tytuły, a podejrzewam, że one są jakimiś tam odpowiednikami niektórych książek Kinga, ale dopasować ich nie mogłem, ale to tak właśnie wygląda, jakbyśmy mieli mały wycinek twórczości Stephena Kinga, bo to tylko jedna półka jednak jest. No i ten nasz pisarz bardzo chce pisać, ale mu to nie wychodzi. On żyje w takim normalnym małżeństwie, ta jego żona jest... E... O Jezu, architektką, ale chodzi o to, że oni są takimi luźnymi ludźmi.
Architektką.
On jest taki tam trochę grubasek, taki, taki mają, tacy normalni ludzie. Normalne małżeństwo, fajne, miłe, nie wynosi się gdzieś tam wysoko. To są normalni ludzie.
No i nasz główny bohater idzie do swojej agentki, mówi jej o tym, że deadline minął, a on tak naprawdę ma problem i ona mu proponuje, żeby jakiś sobie talizman znalazł. On oczywiście w takie rzeczy nie wierzy, a ona mu pokazuje całą kolekcję tutaj, nabój H P Lovecrafta, bez którego nigdy nie napisał żadnej książki, zawsze miał go w kieszeni, maszyna do pisania Raya Bradbury'ego, fajka Richarda Mathesona i to w, oni, to były ich amulety, bez których nie tworzyli. No i jest też kapelusz Stevena Bachmana. Nie Fedora, tylko Homburg. No i ten nasz bohater przymierza go na początku, wyjmuje z gablotki, na której jest napisane nie otwierać, a ostatecznie no, zaczyna go używać. I tak jak na początku nie działa, tak gdy go wciska mocno na głowę, to jego oczy pokrywają się bielmem, yy, zaczyna tak działać jak robot, no i tworzy powieść w jedną noc i od tej pory zaczyna tworzyć masowo te powieści, ale też zaczyna się psuć w jego małżeństwie. On spędza całe dnie, w zasadzie te, te, dnie, te, te dni mu gdzieś tam mijają niepostrzeżenie w swoim gabinecie, zaczyna od niego śmierdzieć. Gdy żona chce ratować małżeństwo, robi, organizuje randkę, no to on żre na nie jak świnia i wpada mu jakiś pomysł, więc od razu biegnie go zapisać. No i tak naprawdę wszystko to prowadzi nas do potwora tygodnia, który mieści się w tym kapeluszu, który jest dość uroczy, dość zabawny i wszystko to jest utrzymane w takim lekkim, humorystycznym, wesołkowatym tonie.
No i tak ty trochę już się zdradziłeś, że nie do końca ci się ten segment podobał, a on do mnie idealnie trafił. Mam wrażenie, że to jest taki segment, który świetnie się wpisuje po prostu w tego rodzaju antologię horroru, jaką jest Creepshow, gdzie mieliśmy ten pierwszy odcinek z dwoma segmentami, gdzie pierwszy był dosyć poważny i, i taki dosyć głęboki, drugi był dosyć standardowym horrorkiem.
No, no pod tym kątem się zgadzam, jest różnorodność, nie?
Tak. Tak, i, i mamy trzeci segment, który znów serwuje nam coś zupełnie innego, bo tutaj mamy właśnie dużo mniej poważny ton, to jest właśnie takie lekkie, humorystyczne, zabawne i ja też dlatego nawiązywałem trochę do tego aktorstwa, bo wydaje mi się, że tutaj ta no, główna trójka, można powiedzieć, no bo mamy to małżeństwo i agentkę w jakiejś tam większej roli, no bo pozostałe postaci tak jak się przewijają, to, to dosłownie tam na jedną, dwie sceny, no to cała trójka dobrze w mojej opinii trafia w tonację, w tym sensie, że właśnie ten pisarz, kiedy trzeba, to jest gburowaty, obleśny i hamowaty, kiedy ma być miły i sympatyczny, to jest miły i sympatyczny, kiedy ma być zabawny, to jest zabawny i, i podobnie jest z tą jego małżonką, to, to mi wszystko ładnie gra, ta ich relacja jest spoko i wiesz, fabularnie ten odcinek to znów nie jest nic specjalnie odkrywczego, Ale ja mam zawsze tak w tego rodzaju historiach, że zastanawiam się, czy twórcy będą próbowali nas czymś zaskoczyć i, i co finalnie dostaniemy. No bo to, to, to zawsze jest taki dylemat, nie? Czy pójdziemy w taką totalną klasykę, czy, czy gdzieś tam się trochę mm, twórcy z naszymi oczekiwaniami zabawią. I tutaj z jednej strony faktycznie szybko można się domyślić, do czego to będzie prowadziło i poniekąd to właśnie dostajemy, ale mi się ten finał bardzo podobał, bo on jest taki, powiedziałbym, przewrotny w kontekście tego wszystkiego, co tutaj widzieliśmy. Mamy pewną zamianę ról, pewną zmianę podejścia i to jest fajne, to jest znów utrzymane w tym takim tonie pełnym czarnego humoru. Do tego ten potwór tygodnia ponownie wygląda dobrze, ponownie, no bo chwaliliśmy efekty specjalne w pierwszym odcinku i tutaj miałem po prostu znów takie poczucie, że oglądam nie coś może bardzo świeżego, ale zrobionego dobrze, zrobionego ze świadomością, co się robi, jaki efekt chce się osiągnąć i właśnie takiego no, dosyć dobrze dopracowanego i, i wizualnie, i aktorsko. Także ja byłem zadowolony. To, to jest po prostu taki lekki, sympatyczny przerywnik i, i właśnie też może, że on jest tak inny od tego pierwszego odcinka, no to tak przyjemnie mi się go oglądało.
Znaczy ja nie oceniam go źle, ale ja ogólnie całego tego serialu nie oceniam źle. Po prostu niżej i wydaje mi się, że chyba moje oczekiwania za, za mocno poszły w górę i też...
W górę po tym pierwszym segmencie. <laughs> No, no, no.
No i, i też, wiesz, ten segment był mocno inny o, i, i mówiliśmy dyskusyjnie creepshowowy, ale on mi się tak bardzo podobał, że teraz jak dostałem coś takiego bardzo creepshowowego, to, to tak no mniej mi się podobało w pierwszej chwili. Ja się w sumie tego zakończenia nie spodziewałem, że tam jeszcze będzie taki twist na koniec. Raczej myślałem, że to się zakończy na tym potworku.
No ja też nie, też nie. Mhm.
No tak jak mówię, lekkie, humorystyczne, bardzo komiksowe. Ja nie pamiętam, czy, czy to zawsze było aż tak bardzo komiksowe, że każda zmiana sceny to jest zmieniająca się strona. Tutaj na to zwróciłem uwagę w obydwu tych segmentach, ale podejrzewam, że zawsze tak to było. Ten potwór tygodnia, no on nie jest tak ładnie zrobiony, jak był zrobiony potwór w pierwszym segmencie. On to jest raczej takie... To nie, no ja raczej bym powiedział, że to taka trochę tandeta, ale taka tandeta przeurocza.
Ale to tak miało być, tak.
No wiem, ja...
Akurat mi się wydaje, że tutaj to, to nie jest, wiesz, bo, bo my, ja nie wiem, taką chyba, to był ten odcinek The Last Tsuburaya, gdzie tam mieliśmy takiego dużego potwora, gdzie żeśmy się trochę nabijali, że on już jest tak zrobiony, że tam prawie suwak widać u nim.
Aha.
I y, wydaje mi się, że tutaj to nie jest właśnie ten poziom efektów specjalnych, że ty widzisz na to i że to jest takie, a Jezus Maria, nie, po prostu folia, folia śniadaniowa i, i jakieś coś różowego, To tutaj nie miałem tego poczucia. Wydaje mi się, że to jest zrobione dobrze, tylko po prostu o, to miało tak wyglądać, nie? Że to, to, to miało być takie coś takiego dziwnego, trochę no właśnie ni to jakiś owad, ni to coś takiego cielesnego trochę i, i mi się wydaje, że to też dlatego jest tak dziwacznie.
On jest trochę jak, jak w Sick Girl w Masters of Horror, trochę w tym stylu, tylko że jeszcze w tym kapeluszu siedzi, nie?
O tak, trochę tak. Mhm.
A to jest w sumie przeurocze, tak jak mówiłem, że czekam na popa z e, kłębkiem włosów z odpływu, tak, tak takiego popa też bym przygarnął, ci powiem, kapelusz z robakiem, nie?
<laughs> No, to prawda, to prawda.
Także liczę na takie figurki, a nie tam kolejne creepy, e, no, liczę na coś takiego. No, to, to tyle. To jest to, takie, to, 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 patrząc na te trzy odcinki jest na razie fajnie, bo, bo tak jak mówisz, mamy bardzo różnorodno, różnorodny dobór tematów, podejście, formę, więc na razie jest okej. I to ja tu więcej nie dodam.
Ja też nie. Możemy przejść do kolejnego segmentu.
Okej. Drugi segment, Grieving Process, to tutaj reżyseria te same panie, natomiast za scenariusz znów mamy podane dwie osoby, przy czym pierwsza, Mike D. McCarthy, to jest autor opowiadania, na którym oparty jest ten odcinek. To jest opowiadanie w jakiejś tam antologii wydane w Stanach. Ja nic o nim nie wiem tak naprawdę, zarówno o opowiadaniu, jak i o jego autorze. Natomiast drugie nazwisko przy scenarzystach to już jest nazwisko znane w tym serialu, bo to jest John Esposito, który włącznie z czwartym sezonem zrobił, zrobi tak naprawdę już siedem segmentów, bo on w każdym sezonie robił coś. On robił Night of the Paw w pierwszym sezonie, Model Kid w drugim, Within the Walls of Madness w drugim, Skeleton in the Closet w trzecim, czyli to w sumie dwa odcinki, które trochę słabiej ocenialiśmy z tego co pamiętam. Meter Reader w trzecim, no i w czwartym zrobił ten i zrobi jeszcze jeden. On też napisał scenariusz do Cmentarnej Szychty i on napisał scenariusz do odcinka Masters of Horror, który omawialiśmy ostatnio i którym się zachwycaliśmy. Right to Die, Prawo do śmierci. No i o nim mówiłem już przynajmniej z pięć razy i pewnie wymieniałem za każdym razem te tytuły, więc może to już ostatni raz. A aktorsko tutaj, tutaj to już tak naprawdę, jak przeglądałem tę filmografię, to wszyscy mieli dosłownie po kilka ról na koncie, więc to są raczej no-name'y.
No tak, no i tutaj to aktorsko jest poprawnie. Tu, tu mam wrażenie, że, że trochę to, to wypada jakby gorzej, ale to ja akurat oceniam w ogóle ten segment chyba najchłodniej z tych dotychczasowych czterech, które za nami, ale to też za chwilkę rozwinę dlaczego.
No, on jest inny, bo on, Trochę chyba nie wie, w którą stronę iść. W sensie on jest i przegięty, mhm, i humorystyczny, i brutalny, i porusza poważne tematy.
No tak, to jest jeden z jego dużych problemów. Mhm.
Także tak trochę wszystko w jednym. A historia wygląda tak, że poznajemy faceta, który nie wiem czy z zawodu, ale na pewno z zamiłowania jest kucharzem, przygotowuje fantastyczne dania dla swojej e, małżonki. Dowiadujemy się, że oni się starają o dziecko, są takim małżeństwem e, kochającym się bardzo. Z nimi mieszka jej siostra, no i umawiają się na wieczór, on przygotowuje fantastyczną kolację i będą się starać ponownie o dziecko. Natomiast e, jego partnerka, wybranka, nie dojeżdża do tego domu i po jakimś czasie otrzymuje nasz e, główny bohater Richard telefon od policji, że doszło do wypadku. Okazuje się, że jego żona April została zaatakowana brutalnie, ma no, bardzo poważne rany na twarzy i szyi. I od tego momentu się zmienia. Na początku leży chwilę w szpitalu, potem wraca do domu i jest, staje się taka, ta, takim potworem dosyć. W sensie no, reaguje źle na światło, siedzi po ciemku, nie chce nic jeść, wymiotuje po wszystkim. Wygląda czasami jak Sadako wychodząca z telewizora. To wszystko eskaluje coraz bardziej. W końcu wyrzuca z domu swoją siostrę, zostaje sam Richard i jego małżonka. No i ten dom zaczyna śmierdzieć, zaczynają latać muchy, tam wszędzie leżą e, talerze z posiłkami, których e, ta małżonka nie zjadła, a Richard cały czas próbuje i wszystko układa się coraz gorzej, aż do wizyty pani doktor, która chce zobaczyć, jak postępuje e, zdrowienie naszej bohaterki. No i nasza bohaterka zjada panią doktor. Okazuje się, że tak tylko może zaspokoić swój głód. No i Richard reaguje na to w dość lekki, absurdalny sposób, zamyka ją w piwnicy, przykuwa ją łańcuchem, no i zaczyna mordować różne osoby i przyrządzać z nich posiłki. Czyli dalej robi te swoje wykwintne, fantastyczne e, dania, tylko robi je z ludzkich szczątków. No i to wszystko prowadzi tak naprawdę do jeszcze jednego twistu, gdzie okazuje się, dowiadujemy się, kto stoi za tym atakiem, dlaczego nasza bohaterka się zmieniła, bo to nie było jasne, bo to wyglądało tak, jakby to była jakaś przedziwaczna trauma, a jednak zmieniała się fizycznie i tak dalej, więc tutaj musiało dojść do jakiegoś, nie wiem, zakażenia przez to ugryzienie, to musiała być jakaś bestia. I dostajemy końcówkę z nową rodziną Richarda w tych makabrycznych, w tej makabrycznej scenerii.
No i wiesz co, ja mam dosyć ambiwalentne odczucia co do tego segmentu z kilku powodów. Po pierwsze, właśnie aktorsko mam wrażenie, że tutaj nie do końca dobrze to wypada, bo i ta główna bohaterka, ta, tą, tę przemianę prezentuje w taki sposób, który trochę mi się wydawał niewiarygodny, a momentami wręcz irytujący.
No ale jak już się dowiadujemy, że to jest ugryzienie jakiegoś niby wampira, czegoś w, w ten deseń, no to, no to to nabiera sensu, nie?
Znaczy wiesz, to, to nabiera sensu, ale i tak wiesz, ten jej sposób grania jakoś mi tak nie leżał, jakoś tak mi to... No, no gryzło mi się to nomen omen, jakby trochę <laughs> źle była prowadzona ta aktorka. Ten Richard, no też tak poprawnie, ale, ale właśnie tak poprawnie z minusem. Ale ten, ten problem podstawowy to jest właśnie to, co ty ująłeś jako ten rozkrok, w którym ten odcinek stoi i to niestety bardzo mocno jest widoczne, bo tak jak zasygnalizowałeś, no w sumie jakby się przyjrzeć z perspektywy też finału całego tego odcinka, no to wydaje się, że tematyka jest no, dosyć poważna, no bo jednak ta rodzina, ten, ten wątek dziecka i tak dalej, i tak dalej, to jest kwestia, która staje się tym wątkiem przewodnim i wątkiem głównym całej tej historii.
Mhm.
No tylko, że właśnie tutaj trochę nie wiadomo, jaka ma być tonacja całości. I tutaj mamy i sceny takie wręcz głupawe, przerysowane po prostu, które, no mówię, one nawet nie tyle, że są humorystyczne w taki fajny sposób, jak to było w tym pierwszym segmencie, gdzie ja czułem, że to jest świadomie i zagrane, i napisane, tylko że to jest takie, takie głupawe właśnie, że to mi się wydawało takie mm, niepoważne, ale niepoważne w kontekście, że, że niepoważnie trochę do nas widzów podchodzą. Bo wiesz, na przykład dlaczego ta, ta główna bohaterka z tego szpitala w ogóle zostaje wypisana, to jest dla mnie jakby niepojęte. Dlaczego ten mąż zachowuje się tak, jak się zachowuje w tych pierwszych dniach i ta, ta siostra tej głównej bohaterki w tych pierwszych dniach po jej powrocie tak, jak się zachowują. To jest głupie, to wymaga po prostu tak dużego zawieszenia niewiary z mojej strony jako widza, że no źle mi się to oglądało pod tym kątem.
Znaczy to, że oni się tak zachowują, to dla mnie jeszcze jest okej. No, zostali postawieni w sytuacji, w której sobie nie radzą, wszystko im się wymyka z rąk, nie wiedzą co zrobić. Po prostu tej, do tej sytuacji nie powinno dojść, nie?
No nie, no ale wiesz, ale to no, oni się zachowują tak jakby z jednej strony no coś było właśnie z tą kobietą nie tak, ale no, no w zasadzie oni nic nie robią. No wiesz, no dla mnie naturalnym krokiem byłoby właśnie, nie wiem, sprowadzenie lekarza, psychologa, psychoterapeuty, jakiegoś lekarza pierwszego kontaktu, no, no bo widać, że to nie jest tylko kwestia jakiejś tam traumy, tylko że ta bohaterka fizycznie źle wygląda, a, a oni w zasadzie no, nic nie robią. No.
Siedzą obok siebie. Ja to w którymś momencie nawet myślałem, czy to, czy to nie pójdzie w kierunku takim, że tak, że, że ten mąż Tak, tak, że ten mąż wejdzie w jakiś tam romans z tą siostrą, a ta spotworniała żona dokona jakiejś zemsty, bo, bo tak mi to po prostu pachniało w którymś momencie, ale to też pokazuje, że właśnie tu jest problem z tonacją, nie?
No, bo to tak jest zrobione. Mhm. Że romans, nie? Mhm.
I tu są fajne rzeczy, bo na przykład ten motyw kulinarny mi się akurat bardzo podoba, bo on znów jest świetnie wizualnie zrobiony. Jak, jak wiesz, i w te, na początku, kiedy on przygotowuje te fancy śniadanko i jakieś tam kolejne dania i tak dalej, i tak dalej. I później, kiedy on już zaczyna korzystać z ludzkich surowców, że się tak wyrażę, i, i też robi to w taki sam sposób, to jest fajne, to jest ciekawe, to, to pamiętam, że to na przykład w tym filmie Fresh, który też kiedyś na Konglo omawialiśmy, tam też się tym bawiono i, i to, to jest fajne, to jest, to jest ciekawy motyw.
No.
Sam ten potwór, jak wizualnie jest pokazywany w tej pełnej krasie, on znów wygląda dobrze, on jest efektowny. No tylko mówię, to wszystko dla mnie nie tworzy spójnej, ciekawej historii i ta końcówka dla mnie akurat w sumie była już od któregoś momentu tak na kilka minut przed końcem dosyć przewidywalna. I ja w sumie nie jestem zadowolony, bo, bo nie do końca mi się podoba ten kierunek. To, to znów chyba nie jest nic specjalnie oryginalnego, bo popraw mnie, jeżeli się mylę, ale czy w Santa Clarita Diet to nie był podobny motyw? W kontekście takim rodzinnym?
No był. No w sumie był.
No właśnie. No i wiesz, i ja tak czułem, że, że to, to ten pomysł nie jest jakiś przesadnie oryginalny, a też, tak jak mówię, można zrobić coś niezbyt oryginalnego, ale fajnie to ograć, czymś zaskoczyć na koniec, jak to było w kapeluszu, a tutaj no, no, no właśnie nie. No to jest dosyć odtwórcza summa summarum historia, gdzie u mnie tylko te wątki kulinarne i wizualnie, i, i fabularnie jakoś to tę historię ciągnęły w górę, a tak no ja raczej dosyć nisko oceniam ten segment.
Eee, ja raczej tak. Teraz jak na chłodno na to patrzę, no to faktycznie gorzej niż Kapelusz, chociaż jak oglądałem to premierowo, to Kapelusz mi się mniej podobał. Ale też nie, ja nie jakoś tak bardzo źle. Ja się zgadzam, tu jest dosyć dużo, to jest, te, ten odcinek znów jest ogólnie całościowo długi. On ma pięćdziesiąt trzy minuty, ale jest bardziej wyważony niż pierwszy, bo mniej więcej pół na pół prawie jest podzielone, ale i tak tu jest dużo rzeczy. Dużo rzeczy, które wychodzi nagle um, i tak jak mówię, no niby to pojawienie się na koniec tego nowego potwora, drugiego potwora, który zaraził naszą bohaterkę, nadaje trochę więcej sensu wcześniejszym wydarzeniom, ale z drugiej strony tak, tak miałem, ja, ja miałem wrażenie, że to już za dużo, że jeszcze teraz wchodzi potwór, ten potwór teraz przybiera tę rolę w tej rodzinie.
Mhm.
No nie wiem, nie wiem, nie umiem powiedzieć, co mi tak do, do, najbardziej w tym odcinku nie gra, ale, ale tak, on ma plusy, z którymi, które wymieniłeś i z którymi się zgadzam, ale całościowo z tych czterech to jestem w stanie się zgodzić, że na razie najsłabszy.
No, to, to, to ja tutaj wiele nie dodam. No on też, żebyśmy się dobrze zrozumieli, on jest nadal dobrze nakręcony i lepiej nakręcony średnio licząc niż to było w sezonie trzecim w mojej opinii. I, i to nie jest tak, że on jest jakiś bardzo zły, tylko po prostu no... Ja znów widziałem tak tę historię kilkukrotnie i wydaje mi się, że jeżeli ktoś kojarzy tego rodzaju opowieści, no to po prostu ten segment nie ma zbyt wiele mu do zaoferowania tak naprawdę.
Okej. No to to by było na dzisiaj wszystko. Nie żegnamy się z Creepshow. Usłyszymy się w następnym tygodniu na pewno z przynajmniej jednym bonusowym odcinkiem serialowym, a tak naprawdę komiks już też niebawem, bo chyba ósmego listopada kolejny zeszyt, więc
Tak, ani się obejrzymy.
tak jest, <laughs> będzie po wszystkim e, niedługo. E, ale na razie jeszcze przed nami sporo, sporo bonusowych odcinków. Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę
Dzięki również.
i do usłyszenia niebawem. Cześć!
Cześć.
What the hell was that?
Everyone has a price to pay.